Witajcie, z tej strony Daniel z kanału Daniel Young Detailer, a dziś zaprezentuję Wam krótką relację z eventu organizowanego przez sklep MrCleaner znajdujący się w Katowicach, na którym były, można powiedzieć, warsztaty darmowe z firmy KiurLab, gdzie można było sobie przyjść, przetestować nowe pasty polerskie, przeprowadzona została pełna dekontaminacja lakieru właśnie pod polerkę. Oczywiście wszystko ich produktami, po czym każdy, kto był, mógł sobie wziąć polerkę w ręce i na przykład sobie wziąć Heavy Cuta, dowolną gąbkę, pastę od nich, dowolną gąbkę, czy to była, nie wiem, zwykła gąbka, czy jakiś, nie wiem, bestia, futro, whatever. Najpierw, bo oczywiście było zaprezentowane to przez nich, jak działają te ich pasty, po czym, no mówię, każdy z nas mógł sobie ją de facto wziąć. Na materiale oprócz mnie będzie również znajdował się Igor oraz Patryk, których pozdrawiam, którymi już miałem okazję wcześniej się widzieć na właśnie różnych eventach właśnie w MrCleanerze. Także co, przejdźmy sobie do materiału.
Shampoo. A ziomek, co się tak chuj se pleni, nie? Wydarł się na pół hali. A jest, łoknął.
Pad ma takie swoje życie, nie? On jest na początku to nawet jest, głównie nawet są takie pady do piano blacków, nie? Później są do całego, na końcu trafiają do progów, ewentualnie kurwa do fajna.
Shampoo. Shampoo. <laughs> Shampoo.
Także tym oto akcentem dziękuję za obejrzenie Wam tego materiału. Był dość krótki, praktycznie samo polerowanie, no ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także co, zostawcie łapkę, subskrypcję, zapraszam na Instagrama, na Discorda i to na tyle. Hej!